Ja pierdolę.
No pompuj go, pompuj.
O kurde.
Przypompuj go, przypompuj go.
O, on spieprza cały czas.
Ja wiem.
Ale się trzęsie bardzo. O kurde, o kurde.
Przecież nie, żeby nie poszedł. Chodź tutaj, przechodź. Czekaj.
Co to jest za ryba, ty? O, jaki wielki, patrz!
Spokojnie, spokojnie. No, no, no. Trzeba go wymęczyć trochę, bo to jest za duże. A mamy słaby przypon. No, teraz go pompuj pod kołowrotkiem.
Mój moment przyszedł. Ja pierdolę.
Cicho, nie przeklinaj.
Przepraszam.
Przypompuj.
Co to jest?
Przypompuj go tutaj kołowrotkiem, kołowrotkiem.
Co to jest o monster, ty? Big fish. Dobrze holuje?
Może sum? Nie widać, co to jest jeszcze.
Ale płetwa skarb. Ja nie mogę. Ty. Jaki wielki, no.
Ale płetwa jest karp, no.
I to nie mały, ty. Ale fajny taki hol. Nie mogę ciągać. Ale jak poszedł od razu, co?
No ale musimy uważać, bo jest słaby przypon tam gdzieś. Żeby nie poszedł tu na lewo, nie wyciągniemy.
Nie, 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 idź tam, kurde, ty.
Kurwa. Przyciągnij go, spróbuj go przyciągnąć.
On, ja nie mogę.
Kurwa.
On tam wchodzi, czekaj.
Czekaj.